Zupa warzywno-soczewicowa. Pokażmy. Bardzo prosta do przygotowania. Bardzo, bardzo prosta, bardzo łatwa. Tak w ogóle to chciałem zauważyć, że ostatnio na Po swojsku jest trochę mniej przepisów związanych z kulinariami, więcej z cyberbezpieczeństwem czy z jakąś tam naprawą, na przykład starego akordeonu, ale to chyba wynika trochę z braku czasu. Tu jak widzicie mam, o bardzo proszę, już przygotowaną marchewkę pociętą w drobną kostkę. Mam tam też już cebulkę pociętą. Do tego jeszcze wkrótce wrzucę seler. Tu sobie przygotowałem seler, bardzo proszę. Ten seler będzie wrzucony, jeszcze bardziej pocięty i wrzucony. No i do tego wszystkiego będzie oczywiście dymka, czyli zielenina. No i na końcu wrzucona będzie, bardzo proszę, soczewica. Tak, czerwona soczewica, pyszna, zdrowa. Z tego wyjdzie zupa, oczywiście wege. Zupa warzywna, wege, przepyszna. A Ciebie serdecznie zapraszam nie tylko na przepisy kulinarne, ale także na wiele, wiele innych ciekawych, które znajdziesz na Po swojsku. Pozdrawiam.